Nasz pierwszy odcinek, pierwszy poradnik, krótkie poradniki, a w tym poradniku pokażemy, jak dołączyć drzewa i kamienie do super płaskiego. A więc oczywiście, tak jak zawsze, stwórz nowy świat, to tam więcej opcji świata, typ świata super płaski, klikamy w dostosuj, potem blok trawy, klikamy wszystko lewym przyciskiem, blok trawy, potem jeden raz i potem w szablony. Jeśli chcecie mieć kamień, albo jeśli chcecie mieć drzewa, piasek, redstone, ale my wam pokażemy kamienie. Tak. Tu bierzemy Tunneler's Dream, użyj szablonu. Tutaj mamy gotowe. Tutaj też mamy wszystko gotowe, a więc stwórzmy świat i zobaczmy, czy nam to wyszło. Chwila. Okej, dobrze. I tutaj właśnie jest drzewo, możemy mieć drzewo. Rozwalimy trochę klocków dirta. 3, 4, 5, 6. O proszę. I mamy tutaj kamień. A więc to był właśnie nasz poradnik. Jak ustawić kamień na super płaskim. Oczywiście dziękuję za oglądalność i poproszę o subskrypcję, ponieważ mamy ich dzisiaj mało. Ponieważ mamy ich po prostu mało. A więc ja żegnam się z wami. Cześć!